Cześć, Paweł z tej strony. Dzisiaj widzimy się w trochę innej scenerii, bo jadę odebrać właśnie graty do Punto i stwierdziłem, że to jest dobry moment, żeby opowiedzieć o dalszych planach na modyfikację Fiata. Więc w pierwszej kolejności musimy go tam do końca poskładać, założyć tę obudowę rozrządu, zmienić opony, wymienić olej, założyć filtr powietrza, no ale to są takie mało ciekawe rzeczy, więc nie będę już tego nagrywać. Natomiast w dalszej kolejności ustalimy sobie, jak szybkie Punto jest w tej chwili, więc zrobimy pomiar 0-100 Race Logiciem. Może nawet się pokusimy o 100-150, aczkolwiek nie jestem pewien, czy on taką prędkość realnie osiągnie, no ale spróbujemy. Chcę zrobić pomiar na hamowni i w następnej kolejności zaczniemy już modyfikować samochód bardziej. Pierwszym takim elementem, który trzeba zrobić przy podnoszeniu mocy, to jest poprawienie hamulców, w związku z czym będzie cały odcinek o upgrade'zie hamulców. Jeśli chodzi o przód, to założymy większe tarcze wentylowane. Jeśli chodzi o tył, potrzebna byłaby belka od Punto GT, ale jest to raczej trudno dostępny element, więc na razie zamówiłem po prostu nowy zestaw szczęk i bębnów i to wymienimy. I w dalszej kolejności chcę wyjąć sterownik silnika, kupić jakiś standalone ECU. Tutaj jeszcze zastanawiam się, czy wsadzić po prostu ECU Mastera DET3 w trybie Fuel Implant, czy pójść na przykład w Easy ECU Micro. Pewnie zrobię osobny odcinek na temat właśnie wyboru ECU i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No i w dalszej kolejności chcę się nauczyć stroić ten samochód. Spróbujemy go wystroić na drodze, może uda nam się też wynająć hamownię. I cel jest taki, żeby wystroić go od zera na standalone, tak żeby uzyskał minimum taką moc i taki przebieg krzywej momentu obrotowego jak na seryjnym sterowniku. I to myślę, że no chwilę potrwa, spróbuję udokumentować to jak najbardziej mogę, czyli podłączenie ECU, konfigurację i strojenie. I jeżeli tego już mi się uda nauczyć i osiągnąć takie efekty, jak miała fabryka, to już będzie fajnie i od tego momentu będziemy mogli bawić się trochę bardziej w modyfikacje. Policzymy sobie średnicę dolotu, średnicę wydechu i spróbujemy sobie zaprojektować ten cały układ turbodoładowany w tym silniku. Będę na pewno wspierał się różnymi książkami, innymi materiałami, więc jakieś takie ważniejsze decyzje projektowe będę dokumentował tutaj na kanale. No i zaczniemy to powoli budować, nauczyć się spawać rury, <laughs> uczyć się obrabiać te metale, tworzyć te elementy i spróbujemy to wszystko poskładać po to, żeby potem już na tym sterowniku, który już będę umiał stroić, żeby można było to wystroić na gotowo. Myślę, że na początek zrobimy sobie jakieś takie soft turbo na pewnie 0,3-0,5 bara, I myślę, że tutaj po prostu użyję gotowego i sprawdzonego rozwiązania, czyli turbosprężarki z Fiata 1.4 T-Jet. Niestety do tej wersji ośmiozaworowej naszego silnika ona nie pasuje plug and play. Szukałem pierwotnie wersji 80-konnej, tej 16-zaworowej, gdzie tam można po prostu cały kolektor przełożyć i w zasadzie cały dolot przełożyć z 1.4 T-Jeta, natomiast no niestety po 3 miesiącach poszukiwań sobie odpuściłem i kupiłem tą wersję ośmiozaworową. No ale też plus tej wersji ośmiozaworowej jest taki, że ma niższy stopień sprężania, w związku z czym powinna przyjąć wyższe doładowanie bez otwierania tego silnika, bez robienia jakichś tam przekładek czy zmniejszania tego stopnia kompresji. Tak wygląda plan w tej chwili. Myślę, że całość potrwa co najmniej ze 3-4 miesiące, ze względu na to, że jednak jest to dosyć kosztowna zabawa. Specjalnie wybrałem Fiata Punto, żeby ta cena części nie była jakaś zabójcza. No i też dlatego, że jak na przykład wybuchnie silnik, to żeby <laughs> dosyć tanio można było kupić drugi. Natomiast no, trzeba będzie kupić parę kosztownych elementów, turbosprężarka, te rury do lotu, do wydechu też swoje kosztują. Trzeba będzie dokupić parę takich elementów, które no jakby nie zostaną w samym samochodzie, no ale i tak są potrzebne gdzieś tam w procesie, czyli między innymi sonda lambda z kontrolerem po to, żeby sprawdzać skład mieszanki. No to są takie elementy, które niestety trzeba kupić, one kosztują kilkaset do 1000 złotych. Dlatego chcę to też rozłożyć na kilka miesięcy. Usłyszałem kiedyś taką opinię, że montaż turbo ma sens, jeżeli celujemy w co najmniej 2 razy wyższą moc. I właśnie tak chciałbym zrobić w Punto, to znaczy takie minimum dla tego projektu to jest podniesienie z 60 na 120 koni. Ale jak się uda zrobić 150, też nie będę płakać. Zobaczymy, czy ten silnik będzie się bronić, czy przyjmie to jakoś tam w miarę spokojnie. Jeżeli ten projekt Punto nam się uda i osiągniemy to minimum 120 koni, no to pewnie w następnej kolejności sprzedam ten samochód i kupię coś mocniejszego, takiego 2,5-3 litry na start, żeby już podnieść to na 400-500 koni też właśnie w domu i jakby strojąc to samodzielnie. No ale zobaczymy, no jakby ciężko jest mi w tej chwili wyrokować, tym bardziej, że dopiero zaczynam przygodę z tą dziedziną. No ale jestem bardzo ciekawy, co mi wyjdzie i zmotywowany, żeby ten projekt skończyć. Także zapraszam do śledzenia postępów i też chętnie przyjmę różne rady i pomysły, bo nie jest to aż taka nowa dziedzina i wiele osób zjadło na tym zęby i wie po prostu, jak to robić dobrze, więc zdecydowanie <laughs> liczymy na pomoc i komentarze od takich osób. Dzięki, trzymajcie się.